Mamy tutaj pytanie do Michała Paluty, ale zanim to je Kasia zada, to Kasia, jest pięćdziesiąty piąty kilometr, co już dzisiaj zjadłeś?
W losowej kolejności trzy żele, w tym jeden duży, jeden batonik energetyczny z kofeiną, jeden taki duży baton proteinowy z jakimiś tam cukrami, banana. Nie wiem w sumie ile tych bidonów, bo <laughs> cały czas piję i je dopełniam na nowo. I już nie mam więcej zapasów.
Ech.
Jestem głodna.
Dobrze, że ja mam i dobrze, że są sklepy.
Pytanie do Michała. Co robię źle?
No to było obiecane, że Kasia spróbuje te sto dwadzieścia i dzisiaj ta próba będzie w końcu miała miejsce. Pogoda jest optymalna, myślę, że w górach będzie dwadzieścia kilka stopni, a w słońcu może znowu zbliżymy się do trzydziestu, bo dzisiaj według prognozy pogody ma być dwadzieścia jeden w cieniu. Jest naprawdę ciepło, dzień piękny. Jak widać, flamingi już sobie chodzą po Salinas. Mam nadzieję, że to piękny dzień w górach, więc dzisiaj zapraszam Was na klasyczny bike showowy film po prostu z trasy. A my dzisiaj jedziemy na taki klasyczny wariant Porte Tudons, taki, żeby się Kasi spodobało i żeby, ta, żeby te kilometry weszły jak najprzyjemniej. Czyli podjeżdżamy sobie przez Kajosę, Confrides, potem podjazd od Alcolei, no i piękny zjazd do Sei, potem Finestrat, więc klasyka w taką pogodę. Myślę, że Kasia nawet nie poczuje tych stu dwudziestu kilometrów.
Dużo płynu do mycia naczyń tam wlałam i zostawiłam, a ty przyszedłeś, wylałeś to, nie, przypł- nie przepłukałeś tego i odłożyłeś ten bidon.
Mhm, wszystko ja. Tak, ja jest, to jest piłeczka została odbita. Właśnie chciałem wam, drodzy widzowie, powiedzieć, co się dzieje, jak nie myjecie bidonów zaraz po jeździe, tylko je myjecie na ostatnią chwilę. Ale wiadomo, kto jest winien. <laughs> Dzisiaj te pomarańcze na drzewach pasują do pogody. Nie ma takiego kontrastu, jak się czasami jedzie. Ludzie poubierani w długie bluzy, rękawy, a tu pomarańcze. Dzisiaj jest optymalnie. Jestem ciekawy, co tu rośnie. Pytanie do widzów z zacięciem ogrodniczo-rolniczym, sadowniczym. Co to za liście, co tutaj jest pod tymi siatkami?
A propos tego, jak popularny jest ten zamek w Guadaleście i samo miasteczko Guadalest, czy tam wioska, to znowu dzisiaj jest zwykły dzień, a tutaj po prostu tłumy emerytów i w zasadzie w większości Hiszpanów. W sensie tak jak słuchamy języków i słuchamy ludzi, którzy pytają się nas, czy woda jest pitna, to wszyscy są raczej Hiszpanami, więc zdaje się, że jest to miejsce też popularne wśród Hiszpanów, a nie tylko turystów. Strasznie dużo ludzi. A my jesteśmy w Confridesie. Dzisiaj e, szacun dla Kasi za walkę, bo nie jest to najlepszy dzień. <laughs> Ogólnie kryzys dzisiaj, bomba wjeżdża na pełnej, po prostu jest, zapotrzebowanie na energię jest takie, że nie mam tak wielkiej torby na kierownicę, albo nie jestem w stanie sobie wyobrazić tak wielkiej torby na kierownicę, która byłaby w stanie sobie poradzić dzisiaj z zapotrzebowaniem energetycznym Kasi, więc mam nadzieję, że jest cały czas, no wiem, no to jest po prostu nies- <laughs> niesamowite, więc y, moglibyśmy zrobić jakiś pojedynek na ilość, na możliwość przyjęcia węgli y, Michał Paluta kontra Kasia.
Jem cały czas.
To by było, <laughs> myślę, że Kasia by zdeklasowała Michała, po prostu jest nie, niesamowite ssanie. No i co? Przed nami zostały ostatnie niecałe cztery kilometry podjazdu tutaj na przełęcz, a potem zjazd, a potem właściwy podjazd na Porte Tudons, ale od strony właśnie tej już gór, czyli to jest ta krótsza część, ta, na którą jakiś czas temu na filmie gonił nas pies. W zasadzie pies pokazywał nam, jacy jesteśmy słabi, a potem już długo, długo w dół, no ale zobaczymy. Tak naprawdę dzisiejszy dzień uznam za zaliczony, jak Kasia już wjedzie na to Porte Tudons w innych warunkach niż jak ostatnio tutaj byliśmy, ale przed nami jeszcze no łącznie dziesięć kilometrów podjeżdżania, może trochę więcej. Zaliczone! Kolejna góra, Kasia, do kolekcji. To jest dzisiaj... <laughs> O Jezus, co się dzisiaj dzieje. Ale dobrze, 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 do końca.
Mamy tutaj pytanie do Michała Paluty, ale zanim to je Kasia zada, to Kasia, jest pięćdziesiąty piąty kilometr, co już dzisiaj zjadłaś?
W losowej kolejności trzy żele, w tym jeden duży, jeden batonik energetyczny z kofeiną, jeden taki duży baton proteinowy z jakimiś tam cukrami, banana. Nie wiem w sumie ile tych bidonów, bo <laughs> cały czas piję i je dopełniam na nowo. I już nie mam więcej zapasów.
Ech.
Jestem głodna.
Dobrze, że ja mam i dobrze, że są sklepy.
Pytanie do Michała. Co robię źle?
Co, co robisz źle? To chyba pytanie do twojego organizmu. Czego potrzebujesz, organizmie, kuśnierka, bo to jest, tu jest chyba problem. Ale jest to faktycznie niesamowite, bo, bo ja nie jestem w stanie wozić, wyobrazić sobie, jak mogłabyś wozić ze sobą ilość jedzenia.
Bo ja czuję, że jestem tak właśnie na granicy bomby z niejedzenia. <laughs> Ja nie wiem, jak to jest możliwe.
To jest, to jest, to są problemy. To jest, jak się cieszę, że mogę zjeść duże śniadanie. Jakby Kasia miała sponsora od jedzenia, to by go puściła z torbami. Tutaj jakiś ten partnerów od suplementacji lepiej nie, bo nie wiedzielibyście, w co się pakujecie, żeby sobie z tym poradzić. To są, to są dopiero zapotrzebowania energetyczne. Gdzieś za mało góry było? <laughs> Jeszcze chciałaś dalej cisnąć?
Ja patrzyłam na licznik, kiedy koniec.
Gratulacje, żółwik.
O ja, nie będę przeklinać.
<laughs> Tym razem w sumie śmiesznie, zupełnie inna pogoda, ale ta góra chyba jest przeklęta dla ciebie, bo <laughs> chociaż teraz się śmiejesz przynajmniej. Ostat... Oj nie, kochani, to, to, że ostatnio nie nagrywałem, to dobrze dla nas wszystkich. Ostatnim razem e, poza wymagającą górą była też niezwykle wymagająca pogoda i ja potem miałem bardzo wymagający dzień <laughs> przez to, ale Kasia dzielnie wtedy podjechała i zjechała, tylko wtedy go nie nagrywaliśmy, a dzisiaj oficjalnie mamy to. tysiąc dwadzieścia pięć metrów Porte Tudons i najdłuższy podjazd w życiu Kasi został zaliczony. I w sumie będzie też najdłuższa trasa. Dzisiaj dwa w jednym. Teraz lecimy w dół, przed nami jakieś niecałe sześćdziesiąt kilometrów trasy, ale już w wybitnej większości będzie to zjazd. A biorąc pod uwagę to, że teraz będzie zjazd z Porte Tudons i ostatnio nagrywałem wam zjazd z Porte Tudons, więc podejrzewam, że jak oglądacie ten film, to już mieliście okazję obejrzeć cały zjazd z Porte Tudons, to w końcu pytanie, mam, oka- mam okazję w końcu zadać to pytanie, czyli czy oglądając całe zjazdy, tak jak w tym odcinku właśnie ze zjazdami, wolicie, żeby były z muzyką, czy bez? W sensie, jeżeli są z muzyką, to oczywiście ja też puszczam w tle dźwięki zjazdy, szum opon, szum wiatru, bo uważam, że tak jest dużo bardziej naturalnie, ale pytanie, czy chcecie mieć tak sto procent naturalnie, jak w przypadku filmu z Porte Tudons, czy jednak z podkładem subtelnym, jak w przypadku coll de rates, czy chociażby Fustery. Napiszcie w komentarzach, bo w sumie jeszcze nie miałem okazji o to spytać.
No i mamy to. sto osiemnaście kilometrów, nowa, najdłuższa trasa w historii Kasi została zaliczona. Nie będziemy już Kasi na koniec męczyć. Dzisiaj były kryzysy, były bomby, były momenty lepsze, były momenty gorsze, ale na koniec Kasia dzielnie cisnęła, dojechała, no i poprzeczka została podniesiona. Myślę, że następne trzeba będzie się zmierzyć z jakimiś stu pięćdziesięcioma kilometrami, ale nie wiem, czy to nastąpi jeszcze w Calpe, czy gdzie indziej. Tak czy siak, gratulacje. Pozdrowienia dla widzów, którego, których spotkaliśmy dzisiaj w Alcolei. Miło, miłe są takie spotkania, spontaniczne i fajnie widzieć, jak fajne osoby są po drugiej stronie ekranu. I to są w ogóle zawsze śmieszne spotkania, ponieważ jest takie zjawisko w ogóle w psychologii, w ogóle w współczesnym świecie medialnym, że często jest tak, że jak oglądamy kogoś w internetach czy w telewizji, to mamy wrażenie, że go znamy i potem czasami te spotkania są dość dziwne, kiedy okazuje się, że ta druga osoba jednak nas nie zna, ale najczęściej jak dochodzę do wniosku przy spotkaniach z widzami, wszystko to wygląda i kończy się w bardzo naturalny sposób, więc takie spotkania jak dzisiaj to czysta przyjemność, więc pozdrowienia dla chłopaków, mam nadzieję, że przejechali dzisiaj bezpiecznie trasę sto pięćdziesiąt kilometrów z jednego z naszych ostatnich materiałów. I co? No i tyle. Kończymy dzisiaj. Ja oczywiście zachęcam wszystkich do odwiedzin na Instagramie. Trasę z dzisiaj znajdziecie na Strawie. No i oczywiście, jeżeli wybieralibyście się do Calpe i szukalibyście inspiracji na trasy, e, takie, które pojawiają się na Bikeshow, to polecam mój przewodnik. On zawsze jest przypięty w pierwszym komentarzu pod filmem. dwadzieścia dziewięć złotych w P D F-ie trasy na pierwszy siedmiodniowy wypad do Calpe. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Hej!